Cena złota mocno znowu wzrosła. Wielkim szokiem dla wielu Polaków jest fakt, że pan profesor Glapiński, prezes Narodowego Banku Polski w postaci Narodowego Banku Polski, dokupił jeszcze więcej złota. Złoto bardzo mocno drożeje, mamy coraz więcej złota w Polsce. No i co się dzieje? Czy złoto może wiecznie rosnąć? Czy złoto po 3058 dolarów to nie jest przesada? Czy złoto o tak gigantycznej sumie w dolarach amerykańskich to nie przesada? Przypominam, że na świecie przecież istnieje bardzo dużo metali. Na świecie istnieją takie metale jak tytan, jak idium, jak galium, jak grupa platinum, prawda, jak grupa, jak nobium, jak kobalt, jak kadmium i wiele innych, jak tungsten, czyli wolfram. No i podobno ten tungsten to jest taki najtwardszy metal. No i powstaje pytanie, dlaczego złoto jest takie drogie? Czy przypadkiem tungsten nie powinien być droższy? A może platyna powinna być droższa? A może litium powinno być droższe? Dlaczego tak się dzieje? Na przykład proszę sobie wyobrazić, że tantalum było w 2019 roku wyciągniętego z ziemi 2000 ton, a złota tylko 3,1 tysiąca ton. Według różnych statystyk galium tylko 550 ton, a platyny tylko 400 ton, a renium 58 ton, kadmium 24, a silver, srebra niby tylko 26 tysięcy ton. Bardzo dziwna sprawa, prawda? A srebro wcale tak mocno nie rośnie. Tutaj takie statystyki znalazłem, sprawdzałem je, wszystkie, które sprawdziłem, pi razy drzwi się zgadzały, więc nie będę sprawdzał wszystkich, nie jestem w stanie sprawdzić wszystkich statystyk u innych źródeł i tamtych źródeł u innych źródeł, więc dlatego często powracamy do tematu, aby sprawdzić, jakie są nowe statystyki, jakie są nowe informacje. No i teraz powstaje pytanie, dlaczego złoto w ogóle ma być takie drogie, dlaczego nie tytanium albo litium, albo tak jak powiedziałem wolfram, czyli tungsten, podobno najtwardszy metal. Ja nie wiem, który jest najtwardszy metal, bo żadnych nie sprawdzałem, ale mogę tylko i wyłącznie polegać na tym, co piszą nam naukowe pisma, pisemka, czy też portale. I według nich najtwardszym metalem niby jest teraz tungsten. Prawda? Teraz, bo to wiecie, bo to różnie bywa z tymi metalami, prawda, się śmieję.
Oczywiście, to chyba wiedzą, który metal jest najtwardszy. No i teraz powstaje pytanie, dlaczego to niby nie tungsten powinien kosztować tyle, ile złoto, a nawet więcej? Na to pytanie zadamy sobie tutaj pytania następne, aby uzyskać jakieś odpowiedzi, bo przecież dlaczego nie tungsten, dlaczego złoto, dlaczego nie srebro, dlaczego inne metale, dlaczego nie kobalt? Na te pytanie spróbujemy sobie odpowiedzieć, ale zanim to zrobię, zapraszam do subskrybowania. Bardzo proszę wszystkich o subskrybowanie tego kanału. To mi naprawdę pomoże, będzie więcej lepszych, fajniejszych filmów, obszerniejszych i te analizy będą mogły być obszerniejsze i będziemy mogli wpajać się jeszcze w głąb zagadnień, co da nam lepszy obraz. Zapraszam do subskrybowania i przechodzimy dalej. Pamiętajmy, że cena złota 50 lat temu wynosiła 35 dolarów, dzisiaj to jest ponad 3000, prawie 3060 dolarów lub z drugiej strony, znaczy się w innej walucie 15 funtów, dzisiaj to jest 2400 funtów, tak? I teraz powstaje pytanie, dlaczego złoto jest takie drogie, a na przykład tungsten albo jakiś tytan, platyna nie są takie drogie jak złoto? Odpowiedzi może być na to wiele. No ale w rzeczywistości, ja to ciągle powtarzam, że nigdy nie wiemy, jak pójdzie naprzód technologia i jaki metal, który metal może być najbardziej wartościowy. Wiemy jedno, że generalnie rzeczy drożeją wraz z czasem i drukowaniem pieniędzy. Trzeba pamiętać, że przecież metale z grupy Platinum Group Metals, czyli tam palant, platyna, tak mówią, tak jest napisane, że taka grupa metali platynowych, czy coś takiego, palladium i platyna. No przecież tam już było 4000, prawda? Tam już było 4000, spadło do 1000. My tego nie wiemy, jak to będzie wyglądało. Wiemy jedno, że tak jest od setek lat. Cena złota od setek lat rośnie. Tego złota jest mało. Wiemy, że bardzo dużo złota posiadają banki centralne. Wiemy, że złoto jest bardzo ważne w przemyśle, w elektronice i także w biżuterii. No po prostu złoto jest fajne. Ma bardzo dużo właściwości, jest twarde, nie utlenia się, nie rdzewieje, nie to, nie tamto. No ale No, wiecie, no nie wiemy, co nam przyniesie świat, prawda? Jednak, mimo tego, że mogłoby się tak stać, że różne różniste metale, no proszę zobaczyć, tutaj na przykład mamy tak napisane akurat w tym źródle. Widzicie, bo z tymi źródłami to jest różnie. Był taki czas, że internet pokazywał, Google pokazywał, że na przykład złoto jest jednym z najtwardszych takich metali, no ale no właściwie podobno tungsten z tych takich metali, których jest najwięcej, bo są jakieś tam pewnie inne metale, tylko jest ich mało. Czy wiecie, no od tungstenu jest bardziej twardy niby brylant, znaczy się diament, tak? Tylko że te brylanty, to diamenty to już można zrobić sobie, diamenty można wytwarzać już dawno się je wytwarza, ale do tego trzeba dużo energii, więc one dalej mają swoją cenę, prawda? No, na przykład tutaj jest napisane tak. The amount of tungsten in Earth crust is estimated to be 1.5 parts per million or about 0.05 ounce, 1.1 grams per ton of rock. Tungsten is about as abundant as molybdenum, which it resembles, and tin. Widzicie, wolfram, tak zwany wolfram, tungsten. No tylko że <laughs> rzecz jest w tym, że wiele źródeł pokazuje, że prawie cały wolfram, czyli według wielu źródeł jest to najsilniejszy metal. Widzicie, ja nie jestem, ja to ciągle powtarzam, że ja nie jestem chemiko-fizykiem o profilu inżynierii. Żeby w ogóle rozumieć metale, żeby rozumieć świat metali, to są te wszystkie cząsteczki, wiecie, te AG, te cząsteczki metali, prawda? Na przykład tutaj pokażę, już to pokazuję. Ja od razu mówię, ja nie jestem chemikiem, ja nie jestem inżynierem, pod takim inżynierem od metalu, prawda? Zajmuję się inżynierą internetową, ale jeżeli chodzi o to, to ja nie jestem, wiecie, inżynierem od metalu, ja nie jestem chemikiem, ja nie jestem fizykiem, choć fizykę teoretyczną bardzo, bardzo lubię. Więc nawet nie wiem, czy pokazujemy, wiecie, to kiedyś było, na chemii były takie rzeczy, prawda, bo trzeba się nauczyć tych wszystkich, nie wiem po co, tych wszystkich skrótów. Lepiej byłoby się nauczyć na przykład, po co te metale są, a po co masz się uczyć skrótów metali, jak to ci nic nie daje. Lepiej, żeby każdy wziął i coś powiedział o każdym metalu, prawda, albo o 10 metalach, tak? No i mamy tutaj metali, tych metali jest cała masa. No i te, wiecie, czy tutaj to oznaczenia zawartości to są metale lekkie, nawet nie wiedziałem, że to są metale lekkie, czy to jest po prostu ich błąd. No tutaj tablica to się nazywało tablica Mendelejewa.
Tylko że tu są chyba jeszcze nie metale, nie wiem. Tablica Mendelejewa, podstawa chemii, rodzaju układu okresowego, pierwiastków chemicznych, że pierwiastków chemicznych, no nie? No wiecie, ja nie jestem chemikiem, no to każdy chyba pamięta tablicę Mendelejewa, ale pewnie większość nawet nie pamięta, co tam wiedzą, że ludzie wiedzą, że chemiczne jakieś rzeczy, no to no, zapomniałem nawet pierwiastki, prawda? Pierwiastki, nie? Tak więc nie, to jest AG, jest złoto, proszę bardzo, mamy tutaj, widzicie, mamy AG, nie, to silver, widzicie, złoto, platinum, gdzie to są też metale tutaj, no nie? No i o to chodzi, że tego jest cała masa generalnie, prawda? Więc wiecie, no nie wiemy, co będzie nam potrzebne w przyszłości. My tego naprawdę nie wiemy, prawda? My tego naprawdę nie wiemy, co będzie, ale wiem jedno, że mimo tego, no złoto i tak jest bardzo <laughs> dobrym metalem, jest go bardzo mało, jest popularny i tak dalej, jest bardzo dobrym metalem. I to jest ważne, prawda, że jest dobrym metalem, tak, że ten M3 i tak rośnie, prawda? Jednak trzeba pamiętać o dywersyfikacji, zawsze ryzyka, pamiętajmy, jak gdzieś tam tutaj mamy palladium na przykład, o, mamy tutaj palladium, no i proszę zobaczyć, co tutaj się stało z palladium przecież. Wiecie, wyjdzie jakaś na przykład technologia, w której będzie trzeba mieć wolfram i pallad, prawda? I co? No i będzie to super jakaś hipertechnologia, w której złoto wcale nie będzie potrzebne. No i proszę zobaczyć, tutaj mamy na przykład wykres tego, no i proszę bardzo, tutaj 3400 chwilowy, nawet jest 3000 w 2022 roku 3438. Tutaj mamy, szanowni państwo, 3000, tu mamy 2900, widzicie? No i to jest drogie dalej, prawda? No jest to drogie dalej, proszę bardzo. No tutaj mamy od 1998 roku, tak? Tylko że wiecie, są metale właśnie, no raczej się nie kupuje pierścionków wolframowych czy z tytanu, nie wiem. Są jakieś pewnie. Chodzi o to, że to ciężko potem odsprzedać, o to chodzi, prawda? A złoto gdzieś tam, srebro jest jakoś tam przyjmowalne. No i tutaj mamy, proszę bardzo, no mimo tego, że to gigantycznie wzrosło z 400, widzicie, od 15 roku z 485 tam na 3500, no to dzisiaj jest tanie, prawda? No i by wyszła taka technologia, że właściwie no zamiast złota można, wiecie, któryś z pierwiastków platyny, z tych zespołów, z tej grupy platyny, palladium czy pallad, prawda? Tutaj mamy akurat palladium, prawda? I to podrożeje. Ale czy to oznacza, że wtedy złoto mocno stanie? No może zatrzymać się cenowo, może stanieć, może też iść do góry.
Wiecie, ale jeżeli te inne ważne materiały pójdą do góry, to ich też nie ma wystarczająco na świecie, tak? Więc no trzeba pamiętać, wiecie, no dywersyfikacja, dywersyfikacja, nie można iść ze wszystkim na pałę. Na przykład z taką platyną widzimy, że jak ludzie by kupowali tą platynę, gdy była u góry samej, no to by tracili. No istnieje prawdopodobieństwo, że złoto by na przykład niby było potaniało, ale ja myślę, że gdyby potaniało, że już złoto jest tak nam zakodowane, że i tak by zaczęło rosnąć, a i tak zacznie rosnąć. Widzicie, srebro jest bardzo, bardzo tanie, ale jest używalne bardzo mocno, ale jest opodatkowane, więc pamiętajmy o tym, że no mogą się stać takie rzeczy, że inne na przykład znowu platyna wybije, palladium, pallad wybiją, czy nie wiem, no mówię, wolfram. Tylko problem w tym, że wolfram 85% niby mają Chińczycy tego wolframu, tak więc no to bardzo by się nie podobało Amerykanom, żeby wolfram był w cenie, tak? Więc tutaj widzicie, tak szczerze myślę, że nie wiem, czy w Polsce jest, czy jest jakikolwiek Polak w Polsce, który w ogóle to wszystko wie, a jak wie, to nie wiem, czy nawet by powiedział, prawda? Ja myślę, że mało ludzi takie rzeczy wie i to jest ciężkie, wiecie, no kiedyś, wiecie, brylantów nie było można zrobić, a teraz brylanty można zrobić. Pierwiastków nie umiemy i pewnie nie będziemy umieli wytwarzać, bo pierwiastki tam złoto czy coś powstaje w wyniku wybuchu supernowej, czyli gwiazdy i tak dalej. I tak pierwiastków niby umiemy tworzyć jakieś kawałeczki, kawalątki, ale to jedna uncja by zaleło, <laughs> wyprodukowanie jednej uncji by nam zajęło tam, nie wiem, a wiecie, nie wiem, dziesiątki lat czy setki, żeby w ogóle uncję wyprodukować, czy nie wiem. Nie wiecie, nie wiem, może mają gdzieś maszynę pod parkiem Yellowstone, w którym jest bardzo ciepło, bo jest tam taki ukryty wulkan i dzięki temu produkują dużo złota, prawda? Ja nie wiem, śmieję się z jednej strony, ale z drugiej strony się nie śmieję. Więc pamiętajmy, dywersyfikacja ryzyka. Tak, pieniądze mogą się zawalić totalnie. Totalnie. Mogą przestać istnieć, taki funt brytyjski staje się bezwartościowy z dnia na dzień, tylko po prostu on mocno upada. No, pamiętajmy o tym. W 1971 jeden funt brytyjski kosztował 7 franków. Dzisiaj to już jest 1 frank szwajcarski. Pamiętajmy o tym, że tam 20 ponad lat temu jeden funt brytyjski kosztował 8 zł. Przecież w 2008 roku spadł do 4 zł. Dzisiaj to jest 5 zł, lekko poniżej spada czasem. No i może spaść znowu do 4 i do 3. Do takiej korony, wiecie, czeskiej spadł z 70 koron tam do 25 koron za funta.
Ale to nawet nie chodzi tylko o funta, ale też chodzi o inne waluty, no bo nawet taki frank szwajcarski traci do złota. Dlaczego by, wiecie, srebro nie mogło wzrosnąć? Ale wiecie, to, że wzrosną inne aktywa, to, że wzrośnie na przykład grupa paladów, prawda, tych platyny, z grupy platyny, to nie oznacza, że złoto stanieje też. Może nie przestać rosnąć akurat, tak? No mówię, że na tym, co jest, wiecie co, chyba, nie wiem, przejdę się na Politechnikę Gdańską, ale ja myślę, że tam na Politechnice Gdańskiej tego nie wiedzą. Ja myślę, że oni tego nie wiedzą. Ja myślę, że oni tego nie wiedzą. Ja myślę, że mało kto to wie, a ci, co wiedzą, to nie powiedzą. <laughs> Nie wiem. Szanowni Państwo, to nie wiemy. Nie wiemy, co jest, co będzie w przyszłości. Wiem jedno, że no jednak złoto jest złotem, jest metalem, jest dobrym metalem, srebro jest srebrem, jest metalem, jest dobrym metalem. Jeżeli ktoś nie wierzy, wiecie, jeżeli ktoś nie wierzy w drogie złoto, czy też w drożejące srebro, czy w zapadniętą platynę, że wzrośnie z powrotem, wiecie, można sobie kupować miedź. W ogóle nie trzeba nic kupować, ale wiecie, że już można kupić miedź w sztabkach. Jak kilogramowe sztaby miedzi. Miedź też w 20 lat podrożała 500%. Czyli wiecie, jakby jeżeli ktoś ma jakiś tam, jak to się nazywa, magazyn, no to może skupować sobie miedź. Znaczy może skupować miedź, prawda? I mieć, wiecie, miedź mu trudno ukraść, prawda? Bo miedzi trzeba mieć dużo, żeby było z tego dużo pieniędzy. No ale miedź od kilograma też tam wzrosła, wiecie, 500%, czy zaraz zobacz, 500% czy tam ile, prawda? To jest też dużo, tak? Z tego, co wynika, dzisiaj miedź to jest jakieś tam 20 zł za kilo, prawda? No ale wcześniej na przykład było 2 zł za kilo, czy 3 zł za kilo, czy 4 zł za kilo, tak? Tam 50 było 50 centów, właściwie miedź nawet podrożała chyba w 25 lat dziesięciokrotnie do dolara, albo ośmiokrotnie w zależności od którego roku liczymy, czyli to też, wiecie, jest wzrost, no bo wiecie, no to miedź ci każdy kupi. Kto wie, właściwie tak jakby się dłużej człowiek zastanowił, może miedź jest łatwiej odsprzedać niż duże ilości złota, no bo miedź, wiecie, każdy do tego industrii weźmie i wtedy przeczekać i sprzedać, gdy jest droga, tak? Znaczy, jeżeli ja mówię tutaj o dużych takich ilościach, tylko to trzeba gdzieś przetrzymywać. Bo wiecie, no, jedna sztabka kilogramowa jest, wiecie, 20 zł, no to dzisiaj, no a na przykład za 20 lat będzie 100 zł albo 150 zł. Prawda, jeżeli ktoś ma, wiecie, wielki biznes i tam tonami może przetrzymywać tą miedź, tona miedzi wcale to nie jest dużo, prawda? To wcale nie jest dużo. Tonami chciałby przetrzymywać, no i chce sobie no wiecie, no bo ludzie mówią, a kupić dom i niech stoi, no ale dom gnije, dom trzeba ogrzewać, pusty dom, prawda, najlepiej to wynajmować, ale jak wynajmujesz, to masz problemy z najemcami, to trzeba naprawiać, płacić podatki, a kupisz sobie, akurat masz biznes, jakąś fabrykę, kupisz sobie tam, nie wiem, 50 ton miedzi, prawda, czy tam ileś ton, tam 100 ton miedzi sobie kupisz, tak sobie będziesz kupował, prawda, i za 30 lat to wszystko będzie warte, wiecie, 8 razy droższe na przykład będzie, tak? Czy ceny nieruchomości wzrastają ośmiokrotnie w 20 lat? No nie, prawda? Są bardzo dobre czasy dla nieruchomości, są potem złe, a średnio mogą wzrastać o 100%, ale jeżeli wcześniej nie były napompowane. Prawda? A miedź, no zawsze jest zapotrzebowanie, ona się zużywa, ona się chyba nawet tutaj, tylko trzeba taką miedź umieć trzymać, prawda? Ja mówię tutaj teraz, wiecie, do takich ludzi biznesmenów wręcz, prawda? Zobaczyć, wiecie, można sobie kupować, zobaczyć na przykład, z czego się robi tą całą broń i kupować te składniki na tą broń, z czego się robi tą broń, z czego się robi to, czy tamto, jakiś proch, czy jakieś, wiecie, amunicję, czy to i można to sprzedawać, chyba że, wiecie, tu nakażą znowu jakimiś tam znacjonalizują, czy coś, nie? Słuchajcie, chodzi o to, że pieniądz jest drukowalny, pieniądz ma niskie oprocentowanie, jest go coraz więcej i rzeczy drożeją. Drożeje srebro, drożeje złoto, drożeje platyna, palladium, mimo tego, że tu wzrosło gigantycznie i spadło. Tak to jest i dlatego warto mieć dywersyfikację ryzyka. No ale finalnie trzeba się zastanowić nad takim czymś, na przykład, wiecie, jeżeli tam kilo miedzi to 2000 dolarów dzisiaj, prawda? Jeżeli kilo miedzi dzisiaj, przepraszam, jeżeli kilo miedzi to jest 5 dolarów, prawda? Jeżeli kilo miedzi to jest 5 dolarów, no to 1000, prawda, razy 5, no to wychodzi 5000 dolarów, tak? No to 100 ton razy, wiecie, to jest tylko 100 takich, miedź jest ciężka, nie? To tylko 100 takich kostek jest, to jest mało tego, to można pod plandeką schować pół żartem, pół serio, tak? No i 100 ton, prawda, 100 ton będzie nas kosztowało ile? 500 tysięcy złotych, teoretycznie, według tego, to nie, 500 tysięcy dolarów, co ja mówię, prawda, bo 5 razy 1000, prawda, no to jest 5000 dolarów powiedzmy za tonę. Ja teraz pi razy drzwi mówię, proszę się nie śmiać, że ja tutaj nie używam takich, wiecie, hurtowych cen czy coś, czy coś, czy sramtość, prawda, plus podatków i tak dalej, VAT-ów, nie VAT-ów, tak? Czyli 5000 i 5000 razy 100 ton, to jest tylko 100 takich kosteczek, prawda? Pół żartem, pół serio, w dobrej piwnicy można by było schować 100 ton miedzi, bo to się wydaje, że to jest dużo. Wiecie, bo nie wiem, tona mąki to jest dużo, nie? Taka wiecie, dwie palety, dobra? Jedna paleta to jest pół tony, dwie palety to jest tona, ale miedź jest bardzo ciężka, nie? Prawda? Objętościowo, na wielkości palety jednej, no to tam pewnie jest z 4 tony, jak nie 5. Ja podejrzewam miedzi na jednej palecie wielkości półtonowej mąki, prawda? Czy tam pół tonu z cukru, no i pół tonu cukru to taka paleta i na tej równomiernej palecie schowasz pewnie 5 ton miedzi. Nie wiem, nie pracowałem w KGHM-ie, nie wiem, jak wygląda 5 ton miedzi na palecie, tak szczerze. I no to mamy 100 kostek, 100 kostek, znaczy się wiesz, w sztabkach można kupować w ogóle, wiecie. No i 100 kostek takich 100 tonowej miedzi to jest 500 tysięcy dolarów, nie? 500 tysięcy dolarów to ile dzisiaj tam? 1 600 000 złotych. Przed chwilą to było 2 miliony złotych, nie? No i wyobraźmy sobie, że przez 8 lat to wzrasta, tak jak, czy przepraszam, przez 20 lat to wzrasta ośmiokrotnie, nie? No to będziesz z tego mieć 4 miliony dolarów. Wyobraźmy sobie, że dolar akurat kosztuje 5 złotych, tak jak w roku 2020, no to masz 20 milionów złotych, nie? To ci się z dwóch tam, czy 2,5 miliona złotych zrobi ci się 20 milionów złotych, tak? No i teraz zadaj sobie pytanie, czy jeżeli masz dzisiaj 500 tysięcy złotych, dolarów, to 500 tysięcy dolarów razy 4 złote to jest 2 miliony złotych. Ile kupisz za to mieszkań w Warszawie? Dwa mieszkania w Warszawie, tam ile? 60-metrowe? No to dwa mieszkania. No to dwa mieszkania, weźmy, że przez 20 lat wzrosły te mieszkania, ile wzrosły? 150% razy 150%, prawda? To mamy wtedy 3 miliony złotych, przepraszam, razy 102 miliony razy 150%, 2 razy o, 100% netto chcę, 100, czyli 250, trzeba 250, o. No to mamy 5 milionów 150 netto, bo jak ja mówię, że coś wzrosło, wiecie, bo na kalkulatorach jest tak, że jak klikasz na kalkulatorze na przykład 2 miliony i te 2 miliony razy 150%, no to ci wychodzi 3 miliony, a żeby wyszło ci netto, to musisz 250%, nie? 2 miliony. Więc 5 milionów, 5 milionów, tak? No a tam masz 20. Tylko że wiecie, te 5 milionów, te dwa mieszkania, no to musiała się wynajmować, zajmować się nim, naprawiać i tak dalej, wiecie, ból pupy, prawda? Podatki płacić, a miedź czekała i ma 20 milionów, a tu masz 5 milionów wzrostu na nieruchomości, musiała się wynajmować i mieć ból. I wiecie, <laughs> kupienie kilku ton miedzi jest lepsze niż inwestowanie w nieruchomości w obecnych czasach, prawda? No według tych matematycznych działań i według dzisiejszych standardów tego wszystkiego, co my naokoło siebie mamy, tak? Więc wiecie, że jeżeli będzie produkcja pieniądza i tak będzie wszystko rosło, tak, złoto może się zatrzymać, może być ultra drogie dzisiaj, może zacząć rosnąć srebro na przykład, może zacząć znowu rosnąć grupa platyny, może wiecie, wolfram, może tytan, może to, może tamto. Tak jak powiedziałem, szanowni państwo, nie wiemy, co jest najpotrzebniejsze do technologii. Ja tego nie wiem. Szanowni państwo, ja nie zajmuję się tytanem. Ja nie zajmuję się wydobyciem tungstenu, czy <laughs> czymś, prawda? Ja myślę, że mało kto w Polsce, czy ja nie wiem, czy w ogóle jest jakikolwiek Polak, który jest nam w stanie odpowiedzieć, który z metali w rzeczywistości jest najlepszy, ma najszersze zastosowanie we wszystkim. Ja nie wiem. Jeżeli taki jest, to proszę się odezwać i niech nam powie. Będziemy wdzięczni. Wyślijcie to swojej mamy, szanowni państwo. To, że coś zacznie mocno wzrastać, nie znaczy, że złoto nie zacznie spadać, że zacznie spadać. Nawet nie znaczy, że nie przestanie wzrastać, ale wiemy jedno, że 50 lat temu złoto, szanowni państwo, kosztowało 15 funtów. Dzisiaj złoto kosztuje 2400 funtów. Kosztowało 35 dolarów, dzisiaj kosztuje 3058 dolarów, najmocniej kosztowało kilka dni temu. Tak? Taka rzeczywistość. Może zacząć być popyt, ale wtedy mi się wydaje, że bardziej te zanim ludzie, wiecie, bo żeby to tak mocno także rosło, chyba że by było wykupywane przez jakieś, wiecie, różnego rodzaju firmy, ale gdybyśmy zauważyli, że taki metal przybiera taki postać inwestycyjny jak złoto albo srebro, czyli wiecie, tu robimy monety z tungstenu albo tam z tytanu, a <laughs> wiecie, jak bulionowe monety robimy z takich rzeczy, nie? Wyobraźmy sobie. To wiecie, to by musiało przybrać taki poziom, widzicie, nawet, wiecie, te platyny nie są w stanie się zbytnio zaadaptować jeszcze. Bo platyny są, tungsten znamy od niedawna, platynę znamy od niedawna, a wiecie, a srebro I złoto znamy od dawna. No i może w tym pies pogrzebany, że tak w naszej głowie siedził, ale tak jak powiedziałem, szanowni państwo, ja nie jestem fizyko, chemiko, inżynierem od metali. Ja nie wiem, czy w ogóle jest taka osoba w Polsce. Jak mnie słucha, widzicie, jeżeli na przykład, widzicie, bo ja odróżniam profesorów na przykład w Polsce od ekonomii, a profesorów na przykład od takich prawdziwych, wiecie, rzeczy jak, wiecie, inżynieria, bo tam tego nie oszukasz generalnie, prawda, czy jak ktoś powie głupotę, no to po prostu wszyscy będą wiedzieli, że to jest głupota, chociaż w ekonomii też profesorowie mówią głupoty, ale to w tej ekonomii to można <laughs> właśnie to wszystko naginać lub nawet kłamać, a nawet mówić nieprawdy. No a w inżynierii, jak powiesz nieprawdę i drugi inżynier to usłyszy i powie tutaj i potem takiego profesora nigdzie nie zatrudnią, prawda, no bo tutaj nawalił kocopołów, a no tam w znacznej części jest większość zero-jedynkowa, bo wiecie, no zero-jedynkowo, no. Łatwiej pomierzalne jest. No i jeżeli jest to jakiś profesor, który się zna, jest tu ktokolwiek, kto się zna na tych metalach i jest nam w stanie odpowiedzieć, porozmawiać z nami o metalach, to zapraszam. Niech się podzieli tą wiedzą z nami. A jeżeli nie ma, to nie ma. No i nasz naród nie urodził jeszcze fizyko, chemiko, inżyniera, który by cokolwiek wiedział, co by było przydatne naszemu, nazwę to społeczeństwu. Wyślijcie do swojej mamy, do swojego taty, brata, siostry. Niech będą mądrzy. Pozdrawiam, do usłyszenia już wkrótce. Cześć!